Dzień dobry, Vlog Jakości, Artur Mydlarz. Dzisiaj rozpoczniemy serię o I S O dziewięć tysięcy jeden, bo coraz bardziej zagłębiam się w tą specyfikację jeszcze raz i poznaję nowe jej aspekty. Zaczniemy od siedmiu zasad I S O dziewięć tysięcy jeden i dzisiaj powiemy o orientacji na klienta. Nie tylko na tego zewnętrznego, ale to, o czym się zapomina często, również klienta wewnętrznego, bo to naprawdę buduje dobrą jakość w firmie. Zapraszam serdecznie. No i skończyłem czytać tą książkę Miłosza Brzezińskiego. Wszyscy moi ja. Jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałem. Wiem, że my chwalimy zagranicznych autorów często. Jamesa Cleara, Jordana B. Petersona, Jocko Willinka i tak dalej, i tak dalej. A tutaj polski autor zebrał naprawdę bardzo dużo, dużo tematów i umieścił w jednej książce. Jest bardzo gęsta, upakowana. I chyba to jest jej minus, że się nie spodobała <laughs> wśród społeczności, bo jest po prostu tego bardzo, bardzo dużo. Trzeba się przy tym skupić i, i wyciągać wnioski, ale warto, bo naprawdę istotne rzeczy na temat motywacji, produktywności, tego, jak się zorganizować. No. Idę pobiegać, jest za dziesięć piąta, pewnie z pół godziny, czterdzieści minut, a później do pracy.
Jezu, jakie to jest dobre. <laughs> Jest piąta dwadzieścia, słońce wstaje dopiero. W uszach Bruno Mars. Nie śmiejcie się, lubię sobie posłuchać Bruno Marsa do biegania. Nie ma w tym nic złego. O co chodzi w tej orientacji na klienta w I S O dziewięć tysięcy jeden? To jest pierwsza z zasad, najważniejsza. I często my ją przestrzegamy, bo nastawiamy się na klienta zewnętrznego, wiemy, kiedy mamy dostarczyć części, na czas, jakie wymagania. Ale w wielu firmach nawet nie mamy zdefiniowanych klientów wewnętrznych. Jak wygląda ta sekwencja i jak spełnić wymagania danego klienta wewnętrznego. I ten klient też jest czasami rozmyty, bo czasami kontrola jakości jest klientem dla produkcji, tak, jeżeli produkcja ma dostarczyć części do kontroli. I na odwrót, zarządzanie jakością jest, e, produkcja jest klientem dla zarządzania jakością, żeby zapewnić wymagania. Podobnie z logistyką. Czasami logistyka dostarcza części do produkcji, czasami produkcja do logistyki też musi dostarczyć na czas w odpowiednich warunkach. Jeżeli my tego tutaj nie ustalimy wewnętrznie, nie będziemy przestrzegać tych wymagań, to będzie w firmie dużo wojenek, dużo chaosu, kultura organizacji będzie dziwna, a często to leży, bo każdy dział stara się spełniać swoje cele, swoje K P I, swoje oczekiwania i zapomina się o tych klientach, którzy są wewnętrznie. A naprawdę to nie jest skomplikowane. Wystarczy zrozumieć zapotrzebowanie klienta, dostarczyć mu dany produkt, usługę i to wszystko się będzie kręcić. Jak odsuniemy swoje ego, swoje potrzeby, swoje wskaźniki, swoje wymagania, swoje cele.
Organizacja powinna mieć jeden cel i do niego dążyć. Można wykorzystać fajne narzędzie Lean, o którym Wam powiem za chwilę, do tego, żeby to ukierunkowanie na klienta wdrożyć w organizacji i też nie chodzić się nie pytać, a co Ci potrzeba, drogi kliencie. Biegnę dalej. Polecam takie przebieżki o piątej. Dawno nie biegałem. Inaczej już mózg pracuje. <laughs> Więcej gadam niż biegam. <laughs> Nie do końca. W ostatnim vlogu mówiłem Wam o tym, że e, chciałbym wyjść trochę do ludzi, bo trochę mi tego brakuje, zapachu produkcji. Nie wiem, jak to wytłumaczyć racjonalnie, ale następnego dnia przyjeżdża do mnie Michał Chudziński, dyrektor operacyjny, dyrektor do spraw certyfikacji w P R S-ie, w dużej jednostce certyfikującej Skarbu Państwa, i oferuje mi współpracę, między innymi w audytach, między innymi w odwiedzaniu firm, weryfikowaniu ich systemów jakości. Cud. Biegnę.
No i jestem już w biurze i jakby ci się mogło wydawać, temat tego klienta wewnętrznego nie jest taki łatwy i nie jest taki prosty. Należy mieć zawsze z, z tyłu głowy to świadomość tego, że ten klient wewnętrzny raz może być dostawcą, raz klientem. Nawet patrząc z perspektywy mojej pracy, ja pracuję w zasadzie sam, więc w zasadzie mógłbym powiedzieć, że moimi klientami są tylko osoby, które kupują kursy, które odbierają moje treści, ale nie jest to prawdą. Moją klientką jest czasami moja księgowa, która wymaga ode mnie tego, żebym podał jej wszystkie dokumenty do danego dnia miesiąca. Jeżeli ja tego nie spełnię, to ona nie jest w stanie rozliczyć mi miesiąca, więc jest po części moim klientem. Popatrz na to z tej perspektywy, na swoją pracę jako inżynier jakości, bo będzie Ci po prostu łatwiej, jeżeli będziesz myśleć szerzej, a nie tylko stricte szablonowo, uważając, że to jest mój klient tylko i wyłącznie, ja jestem zawsze dostawcą dla tych osób, a to są klienci dla mnie. No nie, tak nie jest. To nie jest wszystko czarno-białe. Dlatego warto sobie określić w organizacji prosty system do tego, jak zarządzać dostawcami wewnętrznymi, klientami wewnętrznymi. Jest taki system i Wy go pewnie dobrze znacie lub jeżeli nie, to dobrze, bo go dzisiaj poznacie. To jest Kanban. To jest po prostu Kanban, czyli narzędzie służące do tego, żeby ustanowić system pul w organizacji, czyli system
który ciągnie za sobą zamówienia i określa, co kolejny klient potrzebuje od dostawcy poprzedniego wewnętrznego, żeby spełnić wymagania, żeby spełnić wymagania produkcyjne, planowania i tak dalej, ale można też to zastosować w usługach, bo w usługach też jest jakiś ciąg kolejnych operacji, osób, które i działów, które ze sobą współpracują, są dla siebie dostawcami i klientami. Więcej o Kanbanie znajdziecie na blogu. Dam link tutaj poniżej w opisie. Myślę, że warto go poznać, jeżeli go nie znacie. I Wy możecie też sobie taki wewnętrzny Kanban sami dla siebie stworzyć, nawet w dziale jakości, jeżeli macie jakieś współpracę między sobą lub pomiędzy technologami, jakościowcami, kontrolerami i tak dalej. To fajnie działa i przynosi rezultaty. Nie zastanawiasz się wtedy, kto jest klientem, jakie ma wymagania, tylko masz po prostu to określone w Kanbanie, bo to też nie jest sztuką, żeby chodzić, dopytywać, na jakie ty masz oczekiwania, na kiedy to chcesz. Kanban jasno to wszystko definiuje. Warto się nim zainteresować. Lecę popracować.
How can I persuade you that my affection?
Nagrane. To jest męczące trochę, tak się wydaje. Podcast o P F M A. Pewnie jak oglądasz tego vloga, to już jest dostępny na Spotify, bo we wtorek go udostępnię. Szkoła Jakości na Spotify, warto przesłuchać. Więcej odcinków niż ten ostatni. Dobra, chyba będę zaraz się zbierał do domu. Jestem już w domu. O, monitor sobie zainstalowałem w końcu, po tylu latach. Dużo lepiej się pracuje. Czy nawet robi szkolenia, bo przeglądałem szkolenie Michała z I A T F, bo będziemy mieć nowe wydanie. Odnowiliśmy trochę te lekcje, trochę bardzo. Nagrywaliśmy całkiem nowe wideo, ale nie o tym. Podsumujmy sobie to, o czym dzisiaj mówiłem, czyli o tej orientacji na klienta, o której mówi I S O dziewięć tysięcy jeden. Nie chodzi tylko o orientację całej organizacji na klienta zewnętrznego, to jest oczywiście ważne i trzeba to robić, ale bardzo istotne jest to, żeby organizacja wewnętrzna też określiła sobie ciąg klientów wewnętrznych i dostawców wewnętrznych, jakie są zależności. Można to zrobić prostym systemem pull Kanbanem poprzez przekazywanie sobie kolejnych wymagań i zastosowanie takiej filozofii nie pchanej, tylko ciągnięcia procesów produkcyjnych. Ale Ty też jako inżynier jakości procesu, produktu, <laughs> nie wiem, czym się zajmujesz dokładnie, zweryfikuj sobie, kto jest Twoim klientem w danej sytuacji, czy spełniasz jego oczekiwania, czy je rozumiesz. Jeżeli nie, to dopytaj o nie i wykonuj swoje zadania tak, żeby ta orientacja na klienta była, niezależnie czy to będzie produkcja, Twój przełożony, ktoś z działu finansów. Będzie Ci po prostu łatwiej, będzie mniej poprawek, mniej frustracji. Warto te zasady z I S O dziewięć tysięcy jeden też stosować do własnej pracy. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Artur Mydlarz.